Witajcie, z tej strony Kotlecik, a dzisiaj jesteśmy na Cybuchowie, na serii Bamber z Cybuchowa i jak widzicie, to siedzimy sobie w Perkinsie, nie naszym, i ładujemy se gnój, bo sąsiad nam pożyczył. Już tutaj za kamerą jedne widły załadowałem. I no, tak robota se idzie, sąsiad nie miał czasu, żeby nam załadować, to powiedział se weź i se załaduj. Ja powiedziałem, no dobra, no to se wezmę i se załaduję. No i se tak ładuję. Generalnie tutaj robota nie idzie aż tak źle, troszkę zbyt za daleko daję. Oj, troszkę zachmaciłem mój kultywatorek. Jak widzicie, jesteśmy tego samego dnia, 1 sierpnia, tylko że no, troszkę później, o 15 już i... O, już mamy full tutaj. No i dzisiaj mam plany, żeby to wszystko wyrzucić po życie, tam gdzie miałem żyto. Więc no, nie zwlekając, wsiadamy w 60. Więc tak z dwójkę, trzeba będzie stawkę zmienić. Jak się automatycznie wyłączało. Muszę podczepić od... O, dobra, się odbagowało. Wejdziemy tutaj jeszcze, gdzie słoma leży, żeby to sprasować najprędzej. A my sobie jedziemy nasze pole. Sprawdzałem, czy się nagrywa. Dobra, tutaj mamy nasze poletko cudowne. Ze dwójkę wbijemy. Sobie damy z 70 kilo. U nas z 70 damy. Bo to za dużo tego gnoju nie mamy, więc co? Włączamy. Włączamy, jedziemy. O, całkiem fajnie to potalerzowane wygląda. Więc jest dobrze. No ale dobra. <clears throat> Czy mamy tutaj coś takiego ogółem całe T? Bardziej to poruszenie jakieś tematy. W sumie to nie ma. Więc ciężko będzie nagrać na dzisiejszy odcinek. Troszkę nagrałem z bolącym gardłem, więc sorka jak będę mieć, albo i trochę katar mam, jak będę tak śmiesznie mówił i czasami sobie będę musiał herbatkę chlipnąć. No niestety, choroba nie wybiera. W sumie choroba nie wybiera, no. No delikatnie się przeziębiłem i <clears throat> no i czasami będę tak musiałem sobie odchrząknąć. Co najważniejsze, to na wczorajszym streamie kto był, ten był oczywiście. Może trochę wolniej pojeżdżamy, o 8 na godzinę. Kto był, to widział, jak se zmagałem w fifce nowej. Generalnie to co zakupiłem elegancko.
Nową EAFC. I może jakieś szoty będą z tego kiedyś, mam nadzieję. Choć nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze dojedziemy tutaj tak do drogi. Więc tak to wyglądało. A dzisiaj czy mamy jakieś wydatki w sumie do ogarnięcia, to jesteśmy rozliczeni z każdym. Mamy 3500. Się zdziwiłem, jak byłem na serwerze, zapomniałem, że się z Turkiem ostatnio rozliczyłem. I nie wiem, czy robić kolejny pokos jeszcze siana, bo no nie wiem, czy chcę sprzedać, czy nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To by na wrześniu nie wychodził pokos. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno czeka nas za niedługo kiszonka u sąsiada, chociaż jeszcze na sierpniu chwilę będzie roboty. To trzeba by było już trochę może zaorać, coś ten teges. Jakieś orki porobić, ogółem całe te. I no. No i tak se robota leci. Tutaj już drugi przejaździk lecimy. O, interaktywny się zepsuł, jak widzę. Nie mogę włączyć tego. No ale trudno. Albo chwilkę. A nie, jednak wszystko działa. Tutaj czy coś jeszcze jest do dodania? Kurczę, no ciężko tak będzie sobie pogadać, jak nie mam zbytnio tematu. No ale no gadka się niestety nie klei. No więc przepraszam was za takie cisze czasami, jak wiadomo, ale się zastanawiam, co powiedzieć. I no i naprawdę mam pustkę, o czym <laughs> teraz gadać, to jest ciężko, tak czasami. Samemu prowadzić te odcinki, bo to nie ma z kim sobie pogadać czy coś. No ale dobra. Tutaj sobie cyk, zawijamy, włączamy wałka. I hop, i kolejny przejeździk. Fajna tekstura w sumie wygląda, jeszcze nie widziałem jej w tym stalerzowanym. Generalnie dzisiaj, nie, dzisiaj pewnie zdążymy. Dzisiaj cały odcinek będzie akcja gnój. A, i teraz mi się przypomniało, że poza odcinkiem z belki z pszenicy zwiozłem wszystkie na gospo. I jeszcze no to już chwilę temu wyszło, to nie Maize Plus, tylko Enchanted Animal System. I tak sobie pomyślałem, żeby je tutaj dodać od kolejnego sezonu od maja by było. Czyli tak jak zaczęliśmy, to w maju wlatuje Enchanted Animal System i będziemy sobie na tym Enchanted grać. Może trochę więcej będą żreć te zwierzęta w końcu. Teraz muszę łyknąć trochę herbatki.
No trzeba nawilżać gardło, jak się chce nagrywać z takim troszkę bolącym gardłem. No ale cóż. No trudno, damy radę ten odcinek na pewno nagrać. Już mi się zapasy niestety kończą. Więc nie wiem, jak to będzie, bo kolejny odcinek by wypadał na poniedziałek. Dzisiaj by się... albo jutro by się przydało z dwa nagrać chociaż. Więc no. Sorka, was z góry przepraszam. Jakby jakiegoś odcinka nie było w danym dniu, to po prostu się nie wyrobiłem. Bo to nauki wiadomo teraz, rok szkolny. Nie wiem, czy nie zmienić sobie repertuar. Jakieś dni sobie ustalić, które wlatują odcinki, na przykład co by to mogło być? Jakiś piątek, nie no, piątek nie, bo bociek wydaje, to nie ma sensu. Chwilkę muszę sobie pomyśleć. Jakiś poniedziałek czy coś i czwartek? Bo coś takiego. Nie wiem, napiszcie o czym, jak, co myślicie o takim, żeby coś takiego zrobić. Żeby 2 dni wydawać w tygodniu filmy. Chociaż dopóki się będziemy wyrabiać, to będą te co drugi dzień, bo jak w sumie nie mówiłem nigdy jeszcze chyba, że tak co drugi dzień staram się wydawać. No ale tak mi to wychodzi, że akurat fajnie co 2 dni jest. Więc nie ma lipy. A tu już nam się trochę w tym rozrzutniku kończy gnoju, więc trzeba będzie się doładować. Ładnie to leci. Wszystko elegancko. Daweczka nie za duża, no bo żeby jeszcze tam jedno pole można było zgnoić. Ogółem całe te. Bo na owiec i te po owsie i po pszenicy nam na pewno nie starczy. Trzeba będzie sztucznym dowalić trochę. No a jak będzie ten czas, to animal systemu. Trochę więcej też tego gnoju będzie, to nie będzie co trzeba będzie aż tak żałować tego naturalnego nawozu. Ale no, ale będą więcej też żarły, więc trzeba będzie więcej zostawiać, nie będzie tak jak w tym sezonie. Że szabeleczki sprzedaliśmy i generalnie te krowy nic nie jedzą praktycznie. No nie wiem, jak to robią ci giancy, że to tak działa. No skubani są naprawdę w te tematy zwierzętowe. Tylko sobie muszę pocofnąć. Oj, delikatnie chyba na opoki najechałem. Hop. Uj. Już mu się skrzywiła. Mynda.
Dobra. Zagaszamy, ja sobie muszę chwilkę no, wysmarkać, to będzie chwila cięcia. Dobra, jesteśmy z powrotem. Z troszkę opróżnioną kopalnią glutową. Sorka, myszka mi się spakowała niestety. Ale dobra. Tutaj cyk, zajeżdżamy, ładujemy kolejny rozrzutnik, bo ja tam to pole już skończymy. I na tamto kolejne pojedziemy. Już ogarniać. No to idzie robotka generalnie, nie masz aż tyle do ładowania, to jest dobrze. Na ten rozrzutnik. Trzy parę łyżek, nie trzy może. Oj. No, cztery niecałe chyba tam były wtedy. To jakoś to idzie. Co by tu jeszcze dodać? To nie mam nic do gadania. To zapraszam na Discordy wszystkie. W sumie jednego Discorda, wszystkie kanały w opisie, które mam nadzieję, że dalej będą dobrze działały. Nie wiem, ostatnio dobrze działają, coś nieprawdopodobnego. Dobrze jest. A i tak a propos choróbska, to planowałem, żeby nagrać jakiś odcinek pod muzykę z Iryly Orki. No ale niestety choroba wygrała i nie mogłem być na orce w prawdziwym życiu, więc niestety nie będzie odcineczka pod muzykę. No niestety, takie życie, jak to mawiają. Bardzo tutaj sobie już mogłem nie dawać tej łyżki, ale trudno. A jestem po krótkim cięciu, ale niestety taka mnie duszawica wzięła, że to masakra. No ale dobra. Już jesteśmy. Żebym tylko nie żygnął, kurw. Co mnie coś bierze. No ale dobra, jesteśmy w Siesiątce i jedziemy na pole kończyć. Trzeba będzie poprzeczniaki tu ogarnąć chwilkę, może sobie teraz tu ogarnąć tego poprzeczniaka. Czemu by nie? Hop. Dobra, po moim to można sobie przejechać tutaj. A no, nie zobaczyliśmy wasz. Jedziemy tam na górę teraz. To też się może od razu ogarnie ten poprzeczniak. Dobra, wbijamy jedyneczkę, włączamy wałek. I jademy. Na pełnej.
I tak, co tu jeszcze by było do dodania? Kilka sytuownicze, czy to... Nie, będzie tylko w tej z powrotem. No to dobra. No to sobie tam poprzeczniaki obrobię teraz. Muszę tak jak żeby było to w tej z powrotem. No coś takiego mniej więcej. No i się tematy tak kończą generalnie. Jest... No kurczę, no nie mam co powiedzieć, no przysięgam, jest syzyf, no jest. Prawda, jest syzyf i to ostry. No a co, no to trzeba się sobie łyknąć herbatki, może jakiś pomysł przyjdzie. No. No niestety nie przyszło nic, żeby obgadać se jakiegoś tematu. A chociaż generalnie na Discordzie, jak ktoś nie wie, bądź wie, a tego nie robi, są konkursy, na przykład to można zdjęcie wrzucić i wygrać rangę fotograf miesiąca. Jest serwer łazienki z widzami, to można podanie napisać i zagrać sobie. Ze mną, z Lukasem. I no, nie zawsze tam gramy, no bo jak brakuje osób, to nie ma co tam robić. Już troszkę się rozwinęliśmy, już nie wygląda tak samo jak wcześniej. Ten serwer, tak jak na zdjęciach tego gospodarstwa. No ale żeby się przekonać, to musi napisać podanie. Nie powiem wam, co się tam dzieje. Musi podanie napisać i tyle. I tak. Więc zapraszam was na Discorda. Jak powiedziałem, link w opisie. I napiszcie jakieś podanie czy coś. Gospa numer. A nie będę mówił, jaka gospa w sumie potrzebuję. Bo jest taka jedna bidna trochę. Wybierzcie jak chcecie. No ale dobra. Tylko pamiętajcie, dobrze napiszę to podanie, no bo macie tylko, tak wam powiem, 3 próby na to. I przeczytajcie to dobrze, zobaczcie, jak wygląda, jak to się nazywa, wzór podania. Więc no. Nie zepsujcie tego, bo są tacy gagatki, co naprawdę te podania piszą. Także ohoho. I no. Tak by się temat skończył, no i tak to wygląda. Co chwilę będę się powtarzał, że ten temat się skończył, no ale naprawdę nie ma o czym gadać. Będę zanudzał na tym odcinku w ciul. Będzie tak zanudzane, że to łohoho, trzeba to szybko zgnoić i kończyć. Ile to mamy minut? 15. O, to tamto pole szybciej skończymy pewnie. Tutaj się doładuję, żeby mieć full. Od razu na to pole.
I tak skończymy je pewnie. Wtedy. A co miałem ten dodać tutaj? Jakieś może by trzeba było rozpiskę zrobić generalnie. Jeszcze nie myślałem zbytnio, tu gdzie posiać. Ale może myślałem też może, żeby zrobić po życie pszenica, tak bo muszę zrobić regułkę. Po życie pszenica, po pszenicy żyto, a po owsie pszenica. Tak. Po życie pszenica, po pszenicy żyto, a po owsie pszenica. Nie. Wait, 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 wait. Po życie <laughs> pszenica. Po chwilkę. Nie, po życie musiałoby być owies. Wait, wait, wait. Trzeba to zobaczyć. Pszenica, pszenica. Żyto, żyto. A, to nie. To musi być tak. Pszenica, owies, owies, żyto, żyto. Dobra. To już mamy rozwiązane. O Jezu. Sorka. <laughs> Budzik sobie ustawiłem. Na 10:30, jakbym zaspał. Za długo, żeby nie zmarnować całego dnia. No, zostałem obudzony wcześniej, więc nie zaspałem, więc zapomniałem budzika wyłączyć. No ale trudno, idziemy szybko, ładujemy. Kolejny rozrzutniczek. Zobaczymy, czy ostatni, czy nie. Oby nie. To cyk. Lecimy. Ostro muszę sobie wyłączyć te znaczniki. Generalnie to, no, żeby to lepiej może troszkę wyglądało. Pa. No, Perkinsik się spisuje. To doładowaliśmy troszkę. Cyk, tutaj. Opa. Gaś, wychodzimy. Szybkie ładowanko, 60 nawet oddechu nie zdążyła wziąć ta nasza. Ale dobra. Lecimy na ostatnie pole, po życie. I będziemy pewnie sobie... To tak prędko, no jeszcze co chwilę se robimy na tym polu, ale to będzie ostatnie pole, które będziemy gnojować w tym odcinku. No bo trzeba stalerzować jeszcze pszenicę, po pszenicce. Albo może od razu workę tam wlecieć.
No zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Tutaj elegancko trawa rośnie w naszej łączce. Kurczę fela. A może jakby tak przeorać tą łąkę i tu pole zrobić jedno ogromnaste? Dałoby. No dobra. Tu wchodzimy w to pole. Tylko może z tego od razu poprzecznik tu? Nie, tutaj nie. Tu jest nawijanie, jest gorzej tam. No generalnie ci z Ameryki to nieźle mają. Wcześniej gnojówka, teraz gnój. Ja, sorka, musiało być klasyczne cięcie, bo nie da się wytrzymać, żeby do pokoju nie wbić czasami. Co ja miałem rzec? Z Ameryki ci, co mają naprawdę dobre życie. Wcześniej gnojówka, teraz gnój. Tutaj przed nich chałupą. Oj, tam jedzie. No to jeszcze trzeba będzie walnąć poprzeczniak od razu. Bo tam jest kukurydza jeszcze jakiegoś ciula. No dobra. Jechaj tu, machę, machę, szybciutko. Mam nadzieję, że to... Nie no, kwadraciek taki to szybko walimy, to poletko małe, to elegancko. Ej. No to się lepiej robiło, no bo się jechało i jechało tylko. No ale trudno, nie można mieć wszystkiego, jak to mawiają. I no. No tak, no przecież. I kotlecik nie wie, o czym gadać. No ale dobra. Tu szybko, elegancko zrobimy tą robotkę. I będzie spokój. Tylko obrobić ten filmik, zrobić miniaturkę i no wrzucać. Elegancko będzie. I potem sobie no w fifkę pograć, pogrindować trochę. Jakiś lepszy skład ogarnąć. Tylko jakby to zrobić, to jest w środek, jedziemy gdzieś mniej więcej. Hop. Fyk. I jadymy. No i tak to robotka idzie. Ogółem całe T. Nie no, krótszego odcinku nie będę robił. Bo tak sobie zerkłem, ile mam minut. No ale mam 21. Aktualnie około. Więc dogram ten do końca odcineczek. Znaczy to pole dokończę. I wtedy zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam ten odcinek spodoba. Bardzo serdecznie. Pomimo mojego zanudzania dzisiaj jest tragedia. Jest taka tragedia, że to huk. No ale dobra. Powoli ten gnój ciskamy. Na pierwszym biegu, 8 na godzinę.
O, tutaj sobie zajeżdżamy. I jedziemy tak. Troszkę źle wycentrowałem ten środek, wycyrklowałem. M, M, M. No. No przecież kotlecik nie wie, o czym gadać, no jak to było? Jakby to był odcinek prowadzony. Bym ciągle coś człapał. Więc tak jeździmy se tak. Z rzutniczkiem. No, co musiałem odchrząknąć, to jak słyszeliście mutowanie mikrofonu, no to co musiałem odchrząknąć. Ty, ja nie wiem, czy mi w ogóle starczy ten rzutnik tu. Tak myślałem, że to starczy elegancko, ale to chyba nie ma ciula. Chociaż już połowę mam może zrobioną, to może i starczy. <laughs> Chciałem tak dla beki powiedzieć, że zamknęli kebaba u Turka z tym sosem. Niespodzianką, to nie zdążyłem spróbować. <laughs> Do ostatniego. A propos, oj, pardon. A propos ostatniego odcinka. No to Turek. Turek i kebaby bardzo ostro wleciały. Jak nie wiecie, o co chodzi, to obczajcie poprzedni odcinek z Turkiem. To nie ma filozofii tam, żeby zobaczyć poprzedni odcinek, bo to nic więcej nie wrzucam na kanał, tylko tą serię na razie. Teraz tak zajrzymy. Pyk, wałek, jazda. No i robotka idzie. Nie szybko, no bo nie, ale jakoś to idzie. Forshitem rzutnika to bym rachciach palił już ogarnął. Ale nie można mieć wszystkiego. Trzeba od małej zacząć sprzętów, żeby to jako wyglądało. A ten rzutnik jest taki zły, to jeszcze się kiedyś nadstawkę do niego zarzuci. To będzie trochę więcej pojemności będzie miał. To się będzie nim elegancko rzucało. Na razie tylko 2400. Tylko wchodzi, to jest trochę gorzej, ale nie ma aż takiej tragedii. Ważne, że jednoosiowy to jakoś idzie. To cofanie na przykład z nim osiowym to by się troszkę nie chciało. Bo to rzutnika mi się troszkę gorzej cofa.
Ale dobra, my tu już poletko powolutku kończymy. To pewnie jednak nam starczy ten jeden rozrzutnik na to pole. Idą się cieszyć. No i co? No i przez zimę trzeba będzie chomikować trochę gnoju na pola. Kolejny sezon. Żeby mieć czym na wieś, nie tylko sztuczniaka ładować, bo to pieniędzy nie ma za dużo, te nawozy cholerne. Cholerne nawozy. Chyba jednak trzeba będzie ten pokos zrobić, ostatni. I sprzedać tego siana trochę. I mieć tą kasę, bo jak to Fenczyk powiedział, to dzwonić i on przyjeżdża. <coughs> A ja sobie musiałem odchrząknąć troszkę. O, tutaj już nam zostały w tej z powrotem przejazdy. Kolejne i kończymy to poletko. Elegancko. Troszkę śmierdzący odcinek dzisiaj, ale szkodzi. A jeszcze tam będę musiał poprzeczniaka zrobić po tamtej stronie. Kurczę, na koniec się rozgadałem troszkę. No ale to lepiej późno niż wcale. Dobra, tu został ostatni paseczek. Więc no, jak powiedziałem, że się rozgadałem, to już mi się gadać nie chce. Taki to jestem. No. Więc elegancko starczy tego gnoju. Na koniec. No w sumie idealnie to wyszło. Trzeba będzie poprzecznik zrobić. Trzeba było się tu już ładować, więcej dobrze się doładowałem. Coś tak czułem, że to na raz ogarnę. Dobra i pyk. Tutaj zajeżdżaj. Ostatni paseczek. I na poprzeczek idealnie starczy i będzie konicita. Z akcją gnój. Kupować nie będziemy od nikogo, bo kasy nie ma. Zboże trzeba sprzedać dopiero na zimę po lepszej cenie. Bo jak ma się gdzie przeładować, to czemu by tego nie zrobić? I no. Tak to wyglądają te odcineczki. Tutaj hop. Tam zajdziemy. Drugi koniec pola. Czwórkę wbijemy. Telepie troszkę. Trudno się mówi. I cyk. Przyhamujemy sobie, jedynkę wbijemy. Troszkę na gnój sąsiada ciśniemy pewnie. Życie. No chociaż nie wiem, nie starszy mi raczej na ten poprzeczny. Chociaż no idealnie będzie pewnie. Op.
No, idealnie jest. Pyka. Jeszcze tutaj podcofniemy, żeby cały wrzucić. I mamy elegancko robotkę ogarniętą. Dobra. Trójkę wbij. Czy tam czwórkę już? Nie, trójkę. I tu mamy 30, prawie 28. No to co? Dziękuję za dzisiejszy odcineczek. Do następnych. Trzymajcie się i bye!